Dzień dobry kochani, Katarzyna Crystal Arya. Serdecznie zapraszam Was do obejrzenia mojego najnowszego wykładu bezpłatnego pod tytułem 3 podstawowe elementy, które determinują Twoją decyzyjność. Link w opisie do tego posta. Mam tam dla Was niesamowitą niespodziankę. Wystarczy zapisać się na listę, która odblokowuje dostęp do obejrzenia tego bezpłatnego wykładu, czyli masterclass. Pod nagraniem zobaczycie zaproszenie do Quantum Leap BOOTCAMP z czystego światła, czyli pięciodniowego, zdalnego, szybkiego kursu, który będzie odbywał się poprzez maile. W bootcampie mam dla Was jeszcze jeden wykład o budowie skoku kwantowego. Moim zdaniem obłędny, ponieważ totalnie zmienił moje podejście do zmian i przebiegu moich skoków kwantowych. Nie dość, że przestałam się ich obawiać, to zaczęłam z przyjemnością świadomie nimi zarządzać. Oto kilka korzyści z wielu, które oferuje Ci ten bootcamp. Przede wszystkim klarowność i uporządkowanie wiedzy o podstawie kwantowego skoku zgodnie z kulturą czystej świadomości, czyli tak jak to robi Crystal Arya. O wiele, wiele większą swobodę decydowania się śmiało i w pełni na te większe i mniejsze zmiany, a nie tak tyci, tyci troszeczkę coś tam zmienić, żeby niczego nie zmieniać. Pełny rozwój i sięganie po spełnione warianty, ulgę, że jednak to wszystko jest całkiem do ogarnięcia, jak już się wie, jak to zrobić, i komfort, że możesz uzyskać profesjonalne wsparcie jasnowidza, który zna od podszewki mechanikę kwantowych skoków. Odwaga, którą możesz szybko przemienić w takie naturalne odczucie, że zmiana, rozwój, ewolucja to jest krok oczywisty. Już przestaje być heroicznym czynem, fanaberią wariata czy wybrykiem egoisty. Skupienie w procesie na tym, co naprawdę jest istotne, eliminując wątki poboczne, informacje, które niewiele już wniosą do istoty sprawy, Twojej decyzji. Możesz pożegnać się z iluzją dylematów, które rozwalają ci swobodny ruch do działania. Znajdziesz tam też świadomość, dzięki której wiesz, co się z tobą dzieje i z twoją rzeczywistością na każdym etapie zmiany. Więc przestajesz wyobrażać sobie potencjalne problemy, wymyślać przeszkody, zagrożenia, stwarzać potencjalne katastrofy i projektować negatywne scenariusze. Dokładnie wiesz, na czym się skupić na danym etapie zmiany i przestać rozpraszać swoją uwagę na informacje i elementy, które mają trzeciorzędne znaczenie. Stabilizujesz swoje poczucie własnej wartości, przyrodzonej godności i świadomość, że zmiana jest dla ciebie dostępna. Po prostu jedyne, co masz zrobić, to wybrać ten wariant spełniony, docelowy i zintegrowaną świadomość, która prowadzi cię tylko do niego i zacząć słuchać, co ci podpowiada. Życzę Wam cudownych inspiracji i doświadczenia tej częstotliwości. Zapisując się na listę, by móc obejrzeć darmowy masterclass, odblokowujesz specjalne zaproszenie do udziału w zdalnym mailowym kursie Quantum Leap Bootcamp. Do zobaczenia na mailu.